Kraków wie, co to zdrowy i aktywny tryb życia. Dzisiaj łączymy pokolenia podczas kolejnej edycji KSOS Family Run. Każdy obiera tutaj wspólny cel, którym najważniejsze jest rodzinne spędzanie czasu. Krakowskie błonia tętną życiem i pokazujemy wszystkim, jak się biega w Małopolsce.
9. edycja KSOS Family Run to jest piękna już impreza, a co warte podkreślenia.
Wspaniała, cudowna inicjatywa, która integruje rodziny, dzieci, rodziców, którzy biegają wspólnie.
Drodzy mieszkańcy, zaklinamy wiosnę, zaklinamy formę na wakacje, ale też na lata, bo już za 15 lat olimpiada w Polsce i tutaj wśród tych maluchów pewnie są nasi przyszli olimpijczycy. Szukamy talentów, ale przede wszystkim
W ten weekend trwają 13 dni rodziny w Krakowie, więc nie ma lepszej imprezy jak bieganie rodzinne, dzieci, rodzice, dziadkowie i właśnie tego się trzymamy, międzypokoleniowa integracja.
Dbamy o zdrowie, dbamy o codzienną formę i żeby wszyscy byli uśmiechnięci i weseli, tak jak to powinno wyglądać.
Wszystkim życzymy udanych wyników i biegów.
Trenujemy dość często, to nie jest nasz pierwszy Family Run, mamy nadzieję na fajną zabawę.
Prawie wszyscy dzisiaj biegniemy na swoich dystansach i myślę, że to jest niesamowite święto rodzinne i każdemu polecam, bo możemy łączyć swoje pasje i razem spędzać czas, więc przyjemne z przyjemnym. Dzięki.
Ogólnie jeśli chodzi o dzień dzisiejszy, trasa super. Biegłem w tamtym roku tylko na biegu taty. Też mi się udało wygrać, natomiast no, warunki były dla biegaczy przynajmniej troszeczkę cięższe, bo było gorąco.
Teraz po dłuższej przerwie wróciłam. Trochę po chorobie, ale udało się. Jestem bardzo mile zaskoczona.
A jeśli chodzi o samą inicjatywę Family Run, bardzo popieramy, startujemy już drugi rok i będziemy na pewno kontynuować, więc życzymy wszystkim uczestnikom szczęścia, zdrowia i przede wszystkim dobrej pogody.
Było świetnie, doskonały pomysł. Jestem tutaj razem z moją rodziną, synem i uważam, że takie pomysły są naprawdę dobre. Trzeba realizować takie inicjatywy, było świetnie. Brawa dla organizatorów i dla wszystkich uczestników. Dzięki.
Inicjatywa ekstra. Uważam, że przykład, który dajemy dzieciakom, jest rewelacyjny. Trasa nie jest łatwa, ale dajemy radę.
A miasto Kraków wspiera i młode talenty, i większe talenty. Nie jesteśmy tylko stolicą mistrzostw europejskich czy światowych, ale też przede wszystkim dbamy o dobrą formę naszych mieszkańców na takich imprezach jak 9. Family Run organizowany przez KSOS i Urząd Miasta Krakowa.
A dzisiaj pogoda jest idealna. Lekkie słoneczko, lekki wietrzyk. Także wydaje mi się, że każdy tutaj, jakby można powiedzieć, będzie zadowolony z tej imprezy.
Family Run!
Family Run!
Family Run!
Family Run!
Family Run!
Family Run! Family Run!
Super inicjatywa, bardzo cieszymy się, że możemy brać udział w biegach razem z dziećmi.
Wspaniale, jak zawsze, to nasz trzeci raz. Zapraszam serdecznie wszystkich, niezależnie od tego, czy biegają, czy nie.
Trochę ciężko, bo jestem pierwszy raz, ale bardzo mi się podobało. Super inicjatywa.
Da się zmęczyć. 700 kilometrów to jest ponad dużo. Dobrze było na początku. Byłem na 5. miejscu.
Ale później kilka dziewczyn mnie prześcignęło, no i było super.
Pod koniec zostawali w tyle.
Próbowałam szybko biec.
Parę mnie wyprzedziło, ale na ostatnich zostawiłem siłę i udało się jeszcze ich wyprzedzić. Także myślę, że mogę być z siebie dumny.
Na ostatnich zakrętach poszło mi bardzo dobrze, tak uważam. Chociaż nie będę na scenę, cieszę się, bo ten bieg to nie rywalizacja, tylko zabawa.
Następnym razem chyba pobiegnę wolniej.
Trochę ciężko.
No i wszyscy razem postanowiliśmy wziąć udział w biegu Family Run w Krakowie. To już dla nas jest kolejna któraś edycja. Agata, ty jesteś zadowolona?
Tak, pewnie. Jestem bardzo zadowolona. To mój pierwszy bieg na 5 km, więc jestem zadowolona z wyniku.
Aura dopisała dla biegaczy, także super. Pozdrawiam i zapraszam jak co rok. Do zobaczenia.